Aby zawiązać haczyk do dropshota, w pierwszej kolejności musimy wybrać właściwy model haczyka. Każdy oczywiście ma jakieś swoje preferencje, używa się różnych haczyków na różne ryby. My tutaj dla przykładu mamy haczyk sandaczowy Ownera. Ważne, żeby haczyk taki miał oczko, przez które przekładamy żyłkę, a następnie składamy ją w oczko, tak żeby dwie żyłki szły równolegle do siebie. Kiedy żyłki już są tak ułożone, zaczynamy je przeplatać, tak jakbyśmy robili skrętkę czy warkocz. Raz jedną, raz drugą. Robimy takich skrętów 7 do 8, a następnie lekko rozszerzamy przestrzeń między tymi dwoma żyłkami i przekładamy przez nią haczyk. Pozostaje nam tylko zaciągnąć. Tego haczyka nie przekładamy zbyt mocno, zostawiamy w tym węźle i zaczynamy zaciągać za dwa końce żyłki. To idzie dosyć wprawnie, to się fajnie zaciska, jednak nie zaciskamy do końca. Na sam koniec ustawiamy ten węzeł i dopiero jak on jest odpowiednio ustawiony, dociskamy do końca. Jak widzicie, to wszystko idzie bardzo płynnie, bardzo sprawnie.